No dobra, siemaneczko. Zaczynamy kolejną część zabawy z AsiAir. Dzisiaj, jak widzicie, już jestem na zewnątrz. Wyciągłem sobie tutaj teleskop, wyciągnąłem nogi do samej góry. Tylko i wyłącznie dlatego, że mam nadzieję, że załapię się jeszcze dzisiaj na drugą część nocy, gdzie będę mógł tam troszeczkę za płot zaglądnąć w stronę Londynu, na południe, dlatego że będę chciał zapolować jeszcze na jakiś obiekt, ale już nie będę tutaj pitolił, o tym pewnie później gdzieś zobaczycie na Facebooku. Tymczasem wracam do Was z AsiAir. Tym razem już przeskakujemy na części, gdzie będziemy mogli pod gwiazdami sobie sprawdzić mniej więcej, jak co wygląda i w ogóle jak na samym początku, przed zaczęciem w ogóle każdej sesji powinno się to wszystko tutaj przygotować. Tak naprawdę przygotowania typu, że trzeba wyważyć teleskop, wypoziomować i tak dalej, nie będę Wam pokazywał, bo o tym na pewno już dawno wiecie, ale takie przygotowania typu, co trzeba najlepiej zrobić na samym początku. Od razu Wam powiem, ostrość. Jeśli nie macie EAF-a, fajnie użyć maski, jakichkolwiek tam metod, jakie używacie, żeby tą ostrość sobie naprawdę bardzo fajną zrobić, dlatego że całe operacje później AsiAir będzie wykonywał jakby bazując na tej waszej ostrości, także to musi być naprawdę dobrze. Jeśli ostrości nie będzie, niestety niektóre rzeczy działać nie będą fajnie, także ostrość. Ja będę używał EAF-a, także szybciutko na samym początku pokażę Wam, jak zrobić ostrość na gwiazdkach, bo dzisiaj w ogóle jest niebo. Potem ustawimy się biegunowo, oczywiście używając All Sky Polar Alligment, dlatego że u mnie gwiazdy polarnej tutaj niestety nie widać, bo zasłaniają mi chaszcze mojego drzewa i no i trochę garaż, czyli tak naprawdę przesuniemy się na jakąś inną część nieba, tak żeby po prostu, no tam żeby mi nic nie przeszkadzało. Wy będziecie mogli obrócić się gdzie chcecie, ja się obrócę po prostu na jakiś skrawek i Wam to pokażę. Na następne pobawimy się szybko guidingiem, jak tam wszystko podłączyć, mniej więcej jak znaleźć sobie dobrą ogniskową do waszej lunetki, bo to jest bardzo, bardzo ważne, jest bardzo fajny taki trik, także zajmiemy się guidingiem, no i oczywiście tymi już końcowymi przygotowaniami do tej naszej sesji, żeby można było już zacząć pstrykać zdjęcia. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko na jednym odcinku Wam pokazać, ale zobaczymy. Pewnie będzie kolejny odcinek, gdzie będziemy w ogóle zaczynać dopiero pstrykać zdjęcia. Fajnie, że znowu wpadacie. Ja już lecę po tableta, podłączam to wszystko. Wszystko jest w sumie już podłączone do prądu, grzałki jeszcze będę musiał zaraz podłączyć, ale włączamy to wszystko i jedziemy. Teraz przeskakuję na komputer, gdzie będziemy mogli już z całą resztą się bawić, także lecę. Na razie.
No dobra, jesteśmy w środku. Jak widzicie, już się tutaj podłączyłem. W ogóle wchodzę dzisiaj, a pokazuje mi, że 399 mam ogniskowej. Także nie wiem, co to się wczoraj wydarzyło, ale stwierdził, że ma troszeczkę mniej ogniskowej niż zwykle. Nieważne. Tutaj już oczywiście szybciutko, jak widzicie, jesteśmy połączeni z EQ Mode Mount, czyli z naszym montażem. Jest nasza ogniskowa głównego i guiding teleskopu, nasza kamera podłączona główna 2600, ASI 120 mini i nasz EAF. Nie mam koła filtrowego, także jak widzicie, jesteśmy już gotowi na to, żeby przejść dalej, to, co już Wam pokazywałem wcześniej. Dzisiaj jestem na telefonie swoim, nie na tablecie, dlatego że coś ten tablet nie za bardzo. Próbowałem go podłączyć, mi nie udało mi się, po prostu jakaś lipa totalna wyszła. No dobra, pierwsze rzeczy to zajmiemy się ostrością. Wiem, że mój teleskop teraz patrzy się na gwiazdę polarną i muszę się przesunąć troszeczkę w lewo, bo tam są gałęzie, tam jest drzewo. Żeby to zrobić zwykle, można to zrobić manualnie, można sobie tam tymi strzałeczkami się przesunąć i po prostu jakoś to wszystko w miarę działa. Ja się po prostu oddalę tutaj, może troszkę więcej i przesunę się, można powiedzieć, o tutaj. Tak troszeczkę po prostu w lewo od naszego meridian, może niżej, o tak. Tak, żeby była tam jakaś, może jakaś jaśniejsza gwiazdka. Dam sobie go to, bo co najpierw zrobimy? Najpierw upewnimy się, że mamy fajną ostrość. Ja się po prostu obrócę gdzieś na jakieś niebo z gwiazdkami. Z tego co widzę, jest ok. Nie wiem, czy nie będzie przeszkadzała mu ta moja lampa. Dam sobie od razu stop, dlatego że nie chcę, żeby mi teraz na razie robił plate solving. Wystarczy, żeby się tam po prostu przesunął. I tyle, no bo wiem, że tam akurat są gwiazdki, nie ma żadnych gałęzi, nie ma nic, nic, nic teleskopowi nie przeszkadza. I tam sobie ustawię moją ostrość właśnie używając tej funkcji tutaj autofocus. Niestety nie można przekręcić tam korbki, także wszystko trzeba zrobić na EAF-ie, jak już tego EAF-a macie. No jak mówiłem wcześniej, dobrze mieć tą ostrość już ustawioną, jeśli nie macie EAF-a, tą metodę możecie przeskoczyć. No ale co ja teraz zrobię? Szybciutko sobie wejdę w mój automatyczny fokus. I teraz tak, damy sobie od razu go, tak żeby nie przyciągać. Co on teraz zrobi? Mam włożony filtr L-Extreme, dlatego widzicie tutaj, że mam ekspozycję ustawioną w ogóle na 5 sekund. Dlatego, że jest film L-Extreme. No, przy L-Extreme jednak troszeczkę tą ekspozycję wydłużam. Także teraz tak, co się dzieje? On sobie zrobi kilka próbnych zdjęć. Na tych zdjęciach znajdzie sobie jakąś taką najlepszą gwiazdkę, taką, która mu najbardziej odpowiada. No i jak widzicie, już tutaj sobie wyskoczył profil tej gwiazdki. No i od tego momentu EAF sobie teraz będzie W ogóle ustawiał ostrość. Najpierw sobie ją tak mniej więcej gdzieś tam ustawi, a później dopiero będzie robił takie dodatkowe, już takie final touches, takie już, żeby było to dużo bardziej precyzyjnie. To chwilkę zajmie, dlatego ja tutaj szybciutko przyspieszę wideo i wracam do Was za chwilkę. No dobra, jak widzicie, piszę success, continue to find focus point. Także teraz już wiem mniej więcej co i jak i znajduję sobie teraz taki już taką bardziej precyzyjną ostrość. Nie wiem, jak bardzo będzie mu przeszkadzała ta lampa, ale myślę, że powinno być ok. Co nas interesuje tutaj, to akurat profil naszej gwiazdy. Im mniejsza jest ta cyferka, tym lepsza. Nie kierujcie się tym, co jest u mnie, no bo to jednak dużo zależy od waszego teleskopu, waszej kamery, warunków, w jakich pstrykacie, też miejsca, w którym jesteście, bortle i tak dalej. Dużo, dużo zależy właśnie od tego. Ale jak widzicie, fokus jest już ustawiony. Znalazł sobie jakiś tam swój punkt i powiedzmy, teraz możemy już stąd wyjść, bo wiemy, że nasza ostrość jest ustawiona. Także ja stąd wyjdę. Co on powinien zrobić? Zwykle on sobie robi jakieś takie pojedyncze zdjęcie, żeby nam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. No powiem Wam, że wygląda cacy. Także wiem, że mam ostrość ustawioną. Jak widzicie, gwiazdki już są. Może to nie będzie jakoś rewelacyjnie tutaj wszystko widać, ale wiem, że już mam ostrość ustawioną. Także następną rzeczą robimy ustawienie biegunowe. To będzie kolejna rzecz, która jest naprawdę bardzo ważna przy kolejnych krokach. Następną rzeczą zajmiemy się ustawieniem biegunowym. Z tym musimy przejść tutaj do Preview. Przejdziemy od razu do Polar Alignment. Tak jak mówiłem, mój Polar Alignment jest ustawiony na All Sky. To ja sobie dam od razu Go, także już nie przedłużać. I teraz co się stanie? On sobie zrobi teraz 5-sekundowe zdjęcie. Taki szybki plate solving. Odnajdzie się mniej więcej, gdzie jest na niebie i powinien przesunąć się nam o 20 stopni. I się właśnie teraz przesuwa. On się zawsze przesuwa na łapce Ra. Przesunął się w miarę fajne miejsce, gdzie powinien znaleźć jeszcze gwiazdki. Nie wiem, czy kolejny raz jak się przesunie, to nie przesunie mi się na drzewo, ale zobaczymy. Także zrobił kolejne zdjęcie i znowu się przesuwa o bodajże Ra robi, powinno być 20 stopni. No dobra, obrócił się. Dobrze, że jest wysoko, wystawione są te nogi, bo tam się gdzieś obrócił na garaż, także powinno być wszystko ok.
Znowu nam znalazł gwiazdki, także mniej więcej teraz już wie, gdzie jest i możemy zaczynać nasz Polar Alignment. Polar Alignment to będzie po prostu wyglądało tak, że muszę wyjść na zewnątrz i tam włączę światła i będziecie mniej więcej podglądać sobie, jak ja to robię. No już niestety tutaj wam tego nie pokażę. Także lecimy na zewnątrz, ja sobie tutaj klikam Let's go i jak widzicie, w sumie ten Polar Alignment nie jest taki zły. Także lecę na zewnątrz i już wam pokazuję, jak to zrobić. Biorę telefon, idziemy. No dobra, wszystko działa, jestem na zewnątrz, zawsze jak jestem na zewnątrz, to mi ten telefon gdzieś tam traci połączenie z moim routerem. Ten router się okazuje dość słaby, ale widzę, że jestem połączony, telefon dałem sobie na krzesełko, krzesełko przyniosłem tylko po to, żeby go tam położyć, nie po to, żeby sobie usiąść, dlatego, że potrzebujemy dwie ręce do tego tutaj dzyglowania. Jak jesteście gdzieś na zewnątrz, nie kładźcie sobie go gdzieś tam byle gdzie, zawsze gdzieś pod ręką, ale dobra, jedziemy z tym. Daję sobie no, zanim sobie w ogóle dam refresh, tam na dole widzicie refresh, to się w ogóle przesunę troszeczkę do góry, znaczy obrócę się w tą stronę na azymucie. Musicie pamiętać, w którą stronę. Ja się obracam akurat teraz w tą stronę, czyli do góry, żeby zobaczyć mniej więcej, w którą stronę ta moja kropeczka poleci. Czy w lewo, czy w prawo. Mało się dość przesunęła, także nie wiem, może troszeczkę więcej się przesunę. Zrobię jeszcze raz refresh. Ok, jak widzicie, dobrze się mi udało, czyli obracamy się w dół. Jak już znajdziemy, w którą stronę mam się obracać, to jest pięknie. No dobra, to ja się dalej obracam w dół. Refresh. <clears throat> Jak widzicie, tam koło tego erroru, nad tym errorem waszym jest taka buźka, która na razie ma taką troszeczkę skwaszoną minę. Co musimy zrobić? Musimy zrobić tak, żeby ta mina, żeby ta nasza buźka się uśmiechnęła. Ja się cały czas przesuwam. Nie wiem, czy teraz za daleko nie przekręciłem. Pewno, że za daleko przekręciłem, także wrócę się troszeczkę. No ale tak to właśnie wygląda. Wystarczy ustawić się na gwiazdy, gdzieś, gdzie mamy dość fajne niebo. No i powolutku, powolutku kręcąc sobie tutaj na azymucie, lewo, prawo. Potem jak już zrobimy dość w miarę fajnie na azymucie, będziemy ustawiać się na szerokość geograficzną, czyli góra, dół. Dobra, wiecie co wam powiem? Jestem na 47 sekund, czy tam w ogóle setnych, czy w ogóle, także jest nawet dość dobrze. Czyli teraz muszę się ustawić na szerokości geograficznej, czyli chcemy pójść do góry. No ja nie wiem, w którą stronę dokładnie, także przekręcę się w stronę domu, muszę to dalej pamiętać, czyli kręcę moją szerokością geograficzną teraz w tą stronę. Zrobimy refresh. Wydaje mi się, że troszeczkę kopnąłem w montaż, także nie wiem czy... Dobra, jest dobrze, ale w złą stronę kręcę, także musimy przekręcić teraz w drugą stronę. Refresh.
Jak widzicie, to chwilę trwa. Wcale nie jest takie proste. Ja szybko podlecę, zobaczę, czy kamera mi w ogóle dalej nagrywa. To jest troszkę zimno. Dalej nagrywa, jest ok. <clears throat> Dobra, idziemy do góry. Jest cacy. No to jeszcze troszeczkę. Teraz jak widzieliście, przestrzeliłem, to sobie teraz tylko dokręcę tą moją górną śrubkę, żeby wrócić w drugą stronę. Ja mniej więcej tutaj u siebie zawsze kładę montaż w tym samym miejscu, ale dzisiaj postawiłem go w ogóle totalnie w innym miejscu. No i jak widzicie, jesteśmy już teraz bliżej. Żeby już dalej nie przeciągać, bo to można dalej sobie tutaj tak powolutku, powolutku kręcić, aż dojdziecie do naprawdę bardzo fajnego ustawienia. Ja już nie będę tutaj dalej grzebał. Na dole dam sobie finish. Finish. Pisze mi congratulations. Tak naprawdę jesteśmy ustawieni. Także wszystko cacy, jesteśmy ustawieni na gwiazdę polarną, mamy ustawioną ostrość. Jeszcze zanim pójdę, podłączę sobie moje grzałki, bo totalnie o nich zapomniałem. Także niech sobie tutaj się wszystko grzeje i niech już jest gotowe do pstrykania zdjęć. Także dobra, wszystko mi się znowu rozłączyło. Lecę do środka i już będziemy bawić się dalej. No dobra, w takim razie teraz możemy sobie tutaj po prostu już stąd wyjść. Już jesteśmy ustawieni na gwiazdę polarną. Nie jest to jakieś idealne ustawienie, ale jest ok. Nie jest tak źle. Bywało u mnie gorzej tak naprawdę. Zależy, jak bardzo się śpieszę. No dobra, ale zanim przejdziemy do preview, do robienia zdjęć, do tego wszystkiego, to szybciutko zajmiemy się guiding, bo jest kilka rzeczy, które chciałem Wam właśnie tutaj pokazać. Co bardzo dobrze sobie zrobić, zanim w ogóle zaczniecie sesję, zanim w ogóle zaczniecie zabawę tutaj z AsiAir i w ogóle przy astrofotografii, co jest bardzo fajnie sobie zrobić. Najważniejsza jest, jak Wam mówiłem wcześniej, ostrość. Ostrość jest mega, mega ważna przy guiding. Także dobrze sobie wejść, ja sobie tutaj w ogóle kliknę na tę chmurkę, kliknę sobie na taki tutaj loop, taki refresh i co się będzie działo? Jak widzicie tutaj na dole mam w ogóle dwie sekundy ekspozycji. Także dobrze właśnie w tym miejscu ustawić sobie ostrość. Jeśli macie maskę, to maską. Ja mam na przykład lunetkę od guiding, która nie ma fokusera, tam trzeba naprawdę dzyglować, dzyglować, żeby tą ostrość ustawić, no ale da się to zrobić. Jak już ustawicie sobie ostrość, jesteście w domu i teraz już możemy przejść dalej. Następną rzeczą, szybciutko Wam pokażę w ogóle, dam sobie tutaj stop i wyjdę z tego i wejdę sobie najpierw tutaj do tych ustawień, tych głównych ustawień od guidingu i pokażę Wam tutaj szybciutko Co na początku bardzo fajnie jest sobie zrobić. No i mamy nasz guiding Scope Focal Length. Tutaj jest akurat na 226, dlatego że ja już zrobiłem tą operację, którą chcę Wam teraz pokazać. Żeby bardzo dobrze sobie taką ogniskową tutaj znaleźć, możemy oszukać nasze AsiAir i powiedzieć mu, że naszą główną kamerą jest lunetka od guiding i on zrobi dokładnie to samo. Zrobi sobie plate solving, używając guiding kamery i guiding lunetki. Także zrobimy to teraz, żeby bardzo fajnie to wszystko nam się tutaj ustawiło. Jeszcze raz, guiding, póki jeszcze tutaj jestem, wyłączymy sobie naszą kamerę 120 mini. Ja ją w ogóle wyłączę. Ok, zostawimy sobie to tak. Wejdę sobie na główną kamerę. Też ją sobie tutaj wyłączę. Ok. I ustawię sobie 120 mini. Czyli wybieram sobie teraz moją główną kamerę ASI 120 mini, czyli moją guiding kamerę i ustawię sobie tutaj ogniskową mojej guiding lunetki na 0. Ustawimy sobie to tak. Ok, teraz wychodzimy stąd i jak widzimy, teraz nasza główna kamera to jest od guiding i główny teleskop to jest nasza lunetka od guiding. Teraz wchodząc sobie tutaj na ten nasz stellarium, znowu się przesunę troszeczkę, bo chcę zrobić po prostu plate solving i dam go to. Teraz mój teleskop powinien sobie zrobić tam szybciutko plate solving i już teraz on sobie tam myśli. Przesunął się na ten target, teraz sobie zrobił zdjęcie, zrobił sobie plate solving. No, okazało się, że nie trafił, wraca gdzieś tam, ustawia się dalej i super. Właśnie o to tutaj chodzi. Co on robi przy plate solving? On sobie znajduje to pole i sobie sam ustala, jaka tam jest ogniskowa. I to jest właśnie bardzo fajne w tym wszystkim, że dzięki temu będziemy wiedzieć bardzo, bardzo dokładnie, jaka jest ogniskowa naszej lunetki. No dobra, skończył. Że ja to sobie tutaj wywalę. Jak widzicie, w ogóle zdjęcie jakieś okropne nam tu wyszło, dlatego że no, to jest w ogóle lunetka i kamera od guiding. No ale teraz tak, wracamy z powrotem na tę naszą kamerę i widzimy, że teraz main scope focal length mamy 226. Czyli to jest nasza bardzo, bardzo dokładna ogniskowa. To od razu wpisujemy sobie tutaj. Oczywiście zanim jeszcze to zrobimy, ja muszę wyłączyć tą kamerę, tak żeby mógł ją sobie już wrzucić tam w guidingu. Zapamiętujecie sobie ten numerek tej waszej ogniskowej. Wchodzę w guiding, włączam sobie moją kamerkę 120 mini z powrotem. Pyk.
Dobra, włączona jest. Gain zawsze mam ustawiony na 50, także sobie zostawię. Main camera focal length już nie jest 200. Oj, nie, to złą rzecz nacisnąłem. Nie 200, tylko 226. Daję sobie OK. I teraz jestem cacy, ustawiony, mam wszystko tak, jak powinno być. Wyjdę sobie z tego jeszcze zanim zapomnę, wejdę sobie w moją główną kamerę. Oczywiście wybiorę sobie tutaj moją Assist 2600 MC, włączymy ją sobie. Gain zawsze zostawiam sobie na 100. No i oczywiście zmienię sobie moją ogniskową, bo to nie jest jednak ta ogniskowa, tylko pamiętam, że moja ogniskowa jest po prostu 400. Dobra, wracając jeszcze szybciutko do guiding, bo tutaj już mamy wszystko ustawione. Tutaj troszkę niżej tych rzeczy tutaj w ogóle nie zmieniałem. Zostawiłem sobie tak, jak było to na samym początku. Auto Restore Calibration mam włączone, dlatego że jeśli coś mi się tam wyłączy, rozłączy, zawiesi, będę musiał wrócić tutaj do AsiAir, to ta moja kalibracja dalej tam będzie, nie będę musiał nic kalibrować, także to jest tutaj ustawione, włączone. Dark Library. W niektórych przypadkach to bardzo, bardzo pomaga. Zróbcie sobie na początku, jeśli nie macie takiego Dark Library, czyli nie macie tego darku tam do waszego guide'u, zróbcie sobie. To jest naprawdę bardzo fajne i szybkie, żeby to zrobić. Naciskajcie sobie Auto Build. Tutaj oczywiście mi mówi, że mam swoje darki zrobione. Jak tutaj bym teraz nacisnął Update, oczywiście musiałbym mieć dekielek na mojej lunetce od guiding, tak żeby tam się żadne światło nie dostawało, tak jak przy darkach, przy normalnych zdjęciach. I on sobie automatycznie szybciutko brrr, zrobi właśnie ten dark, taki master dark, który będzie używał przy guidowaniu. No ja tego na razie teraz nie będę robił, dlatego że mi tutaj świecą światła, nie chcę mu przeszkadzać. Ja już ten dark mam zrobiony, także to sobie zostawimy. Ale darki są bardzo, bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, żeby to zrobić. I dither. Na samym dole jeszcze jest dither, szybciutko Wam powiem. Dither mam włączone. Zależy od zdjęć, jeśli robię długie zdjęcie, powiedzmy 5-minutowe, to dither mam ustawiony co jedną klatkę. Dlaczego? Dlatego, że zapobiega on takiemu tak zwanemu walking noise. Teraz tak, wejdziemy sobie tutaj na tą chmurkę od naszego guiding, gdzie mamy nasz graf, który możemy sobie go tutaj włączyć. Mniej więcej widzicie, jak to u mnie wygląda. Graf sobie na razie wyłączę, dlatego żebyśmy więcej tutaj widzieli. Także co? Pierwsze co, robimy sobie loop, czyli refresh. A on sobie teraz będzie tutaj robił dwusekundową ekspozycję. I teraz tak, tutaj na górze, jeśli na to nacisnę, tu jest wasza kalibracja. Za każdym razem, kiedy zaczynacie sesję, możecie sobie zrobić taką kalibrację i wtedy wiecie, że wszystko jest ok. Ona trwa zwykle dość chwilę. Możemy to nawet szybko tutaj Wam pokazać. Wyczyścimy sobie kalibrację.
I teraz tak, dam sobie guide i on sobie teraz zacznie robić kalibrację. Jak widzicie, on teraz, co on będzie sobie robił? On będzie sobie przesuwał tą naszą gwiazdę na północ, na południe, na wschód i na zachód. I będzie obliczał sobie mniej więcej, gdzie ta gwiazdka mu ucieka, w jakiej prędkości i tak dalej, i tak dalej. W jakiej orientacji jest wasza kamera. Wszystko, wszystko będzie sobie to obliczał i będzie na samym końcu wiedział mniej więcej, jak jest wasza kamera włożona w tej lunetce, w jakiej orientacji, po której części nieba jesteście i tak dalej. Póki co, no ja poczekam, aż mi się zrobi kalibracja. Jak widzicie, bardzo powolutku on sobie te wszystkie stepy tam liczy. Ale zwykle to trwa, ja wiem, no nie więcej niż 2 minuty. Także za chwilkę do Was wracam. No dobra, ja chwilkę spauzowałem wideo, ale już jestem z powrotem. Jak widzicie, <clears throat> teraz montaż nam w ogóle zaczyna już guidować. On nam guiduje tam gdzieś blisko gwiazdy polarnej, tak jak mówiłem wcześniej. Zawsze to chwilkę się tutaj, zawsze to chwilkę tutaj trwa, zanim on wróci do tego początkowego miejsca, gdzie zaczynał w ogóle całą kalibrację. Zanim on wróci, to tam no, widać, że troszeczkę z tym walczy, ale jak już sobie z tym poradzi, no to wtedy powinno wszystko działać fajnie. Jak widzicie, <clears throat> nasza łapka deck wróciła już na miejsce, łapka RA w miarę fajnie sobie daje radę. Ten error jeszcze tutaj jest ogromny, w ogóle możemy sobie tutaj kliknąć na tą chmurkę jeszcze raz, włączyć graf i wyczyścić ten nasz graf, tak żeby on sobie zaczął od nowa. On sobie teraz zacznie od nowa. Jak widzicie, teraz już będzie ten error troszkę mniejszy. No, powiem Wam tak, to już chyba wszystko. Mamy ostrość, mamy ustawienie, jesteśmy na gwiazdę polarną, mamy fajnie ustawiony guiding, że powinno nam tutaj naprawdę bardzo wszystko fajnie działać. Teoretycznie jesteśmy gotowi na to, żeby robić zdjęcia. Ale powiem tak, nie będę już tutaj teraz przyciągał, to już zobaczymy w następnym odcinku o AsiAir. Na razie ja powiem Wam, że może zacznę od razu to nagrywać, ale nie chcę już robić z tych odcinków, nie wiem, godzinnych, dwugodzinnych seriali. Także już przeskoczymy za chwilkę do następnej części, gdzie będziemy bawić się już w tak naprawdę ustawienie jakiejś fajnej sesji. Zobaczymy, jak będzie wyglądało ustawienie sesji. Zrobimy sobie troszeczkę opowiemy o preview, troszeczkę opowiemy o live, troszeczkę opowiemy o planning i autorun i tak dalej, i tak dalej. Zobaczycie, że to jest naprawdę wszystko bardzo fajne i bardzo łatwe w obsłudze. Także co? No ja nie przeciągam. Astromiasto, dzięki, że wpadliście. Sorry, że wam znowu was tutaj przynudziłem trochę, ale mam nadzieję, że jakieś fajne rzeczy z tego wyciągniecie. Także dobra, to ja lecę, a z wami widzę się już niedługo. Na razie, trzymajcie się. Astromiasto, heja!